Jak tam? Koniec?
Teraz sprawdzamy na twojej miejscówce, z której strony markera położyć zestaw.
Spoko.
No są fajne półeczki, zobaczymy, co będzie. No jest parę ładnych takich spadków, ale ogólnie jest fajna woda.
Niedaleko od brzegu, także...
Najważniejsze nie pada, wszystko jest pięknie.
Niesamowite.
Zobaczymy, co się będzie działo. Też tak myślimy.
Że my wcześniej
Że wy nie popełnicie tego błędu, tak?
Dobra. Będzie o wiele lepiej. Tak jest, oczywiście.
Z problemami, ale się udało. Miejmy nadzieję, że to ostatnie problemy na tej imprezie, a reszta przebiegnie już bezbłędnie. Pozdrawiamy.
Póki warunki jeszcze w miarę sprzyjają, bo jak się wiatr większy zerwie, to będzie koniec pływania.
Ale wiesz co, Piotrek? No co, zupka, nie przeszkadzamy w jedzonku i mamy nadzieję, że co? Że co? Że to będzie szczęśliwe stanowisko!
A tu każde branie jest na wagę złota, nie?
Ładnie,
Tak to
dobra, powodzenia.
Oświetlenie.
Oświetlenie pontonu gdzie jest?
Będzie, już robimy. Na noc na pewno.
Czy pozwolicie, że sobie przed wami klęknę? Także mamy nadzieję, że coś będzie. Już nie możemy się Jeździmy w tom i z powrotem.
Jeździmy.
Słuchajcie, mieliśmy rybę, ściągnęliśmy ją tylko do wora i czeka ryba na was. Zrobiliśmy fotę, a wy gdzie jedziecie?
No właśnie mamy u siebie przedstawiciela marki Delfin, sponsora sektorowego PCM21. Robiliśmy właśnie live'a, oglądaliście nas na żywo.
Powiedz, że wypuszczamy i następny.
I po babcie płyń.
Pięknie.
Albo dziadka.
Ale one mają te pełnołuskie, to zawsze mają tą płetwę, jak one pójdą, się rozpędzą, to jest...
Super.